Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w środę dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. To już jest po raz drugi, bo przed chwilą zrobiłem wcześniejsze nagranie. Teraz kolejne, które po prostu no, <clears throat> robię na podstawie pewnego komentarza. Eee, komentarz e, katolika Marek Górny, prawda? Który tu pod nagraniem Alberta no, napisał mi takie słowa. Roman Adamczyk. Źródło grzechu to kłamstwo i manipulacja słowami Pisma, albowiem panem kłamstwa jest szatan. No i ja mu odpowiedziałem w ten sposób. <clears throat> Ha, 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 w K R K jest, K R K jest synem diabła, bo pełno tam kłamstw i manipulacji wersetami z Biblii, co pokazałem w moich nagraniach. Prawda? I teraz chcę to pokazać tak samo, że Kościół rzymskokatolicki, no niestety jest to instytucja rzeczywiście pochodząca od diabła, bo pełno w tej instytucji jest kłamstw. Ehm, mając na uwadze na przykład, wiem jak na przykład dawniej w średniowieczu e, przed bramą do wejścia do zamku, prawda, stało zawsze dwóch strażników z tymi włóczniami skrzyżowanymi, żeby nikt nie mógł wejść. Zwróćcie uwagę na herb Watykanu, gdzie są tak zwane dwa klucze, tak, Piotrowe, które co są? Skrzyżowane, co by świecki parafianin nosa nie wtykał tam, gdzie nie trzeba. Kościół rzymskokatolicki, no niestety zawsze okłamywał swoich parafian, przekazując, można by tak powiedzieć, pół prawdy. I to za chwilę wam znowu yy, <clears throat> udowodnię. W Ewangelii Łukasza, jedenasty rozdział, czytamy w wersecie pięćdziesiątym drugim tak, Jezus mówi: Biada wam uczonym w piśmie, bo wzięliście klucze poznania, sami nie weszliście, a przeszkodziliście tym, którzy wejść chcieli. I tak jak powiedziałem, Kościół rzymskokatolicki przekazuje zawsze tylko pół prawdy, nigdy całej prawdy nie przekazuje. I ja po prostu chcę się z wami podzielić, jak mi w piękny sposób właśnie Tutaj no, <clears throat> Stwórca pokazuje i obnaża mi kłamstwa tej instytucji, która, która się zwie Kościół Rzymskokatolicki. Natrafiam na nagrania, w których non-stop odkrywam, jak zakłamana jest ta instytucja. I tak, na przykład zobaczmy sobie do pewnego nagrania, ale zanim do tego jednakże nagrania przejdziemy, to ja się odniosę tutaj do tej książeczki. Ja już zrobiłem nagranie na podstawie właśnie tej książki, prawda? Tytuł jest Opowieści pielgrzyma w poszukiwaniu nieustannej modlitwy, tak? I tu z tyłu czytamy, że e, he, he, czytamy, zmienię okulary, czytamy tak. Opowieści pielgrzyma są praktycznym wprowadzeniem do modlitwy Jezusowej. Niniejsze wydanie to przekład pełnego tekstu oryginału, obejmuje fragmenty pomijane dotąd we wcześniejszych publikacjach, prawda? I oczywiście wydane jest przez przekład Dominika Krupińska, wstęp ksiądz Józef, Józef Naumowicz, prawda? To piszę tutaj. I oczywiście ja to kupiłem w księgarni watykańskiej tutaj, tak? W księgarni watykańskiej kupiłem właśnie opowieści pielgrzyma, który praktycznie tam sobie pielgrzymował na terenie praktycznie Rosji, od różnych klasztorów yy, zamieszkanych przez różnych mnichów przede wszystkim i zbierał informacje dotyczące właśnie tak zwanej nieustannej modlitwy Jezusowej. I tutaj na wstępie co my czytamy przez tego księdza? Na wstępie czytamy, że, zobaczmy, sobie pozaznaczałem, trzy klucze do skarbu wewnętrznej modlitwy i niektóre nauki świętych ojców słynących z nauczania modlitwy Jezusa. Tutaj ewidencjatorem jest to, prawda, zapisane. Nie łapię ostrości coś tak jak się należy ten telefon.
Kolejne będzie tutaj. Praktyki wzywania imienia Jezusa Chrystusa. Imienia. To jest napisane tutaj, prawda? No i teraz przechodząc do sedna sprawy tutaj, jak brzmi poprawnie ta formuła, czytamy tak. Czyli wytrwałe zanoszenie do Boga wezwania. Panie, to nie jest żadne imię. Panie Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną. Zmiłuj się nade mną. Prawda? Panie Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną. No i tutaj później są e, rozszerzane te nauki, ale teraz sobie coś tutaj sprawdzimy. Zobaczcie. Wypowiedź pewnego księdza na temat tej modlitwy. Tutaj jest tytuł nagrania. Wojownik bez miecza. Nie wiem, nie łapię tak jak się należy tutaj, ale to nic. Wojownik bez miecza.
Siły nieczyste.
I tak jak mówiłem, no to co się dzieje w murach watykańskich, dlaczego, dlatego są te dwa klucze na herbie Watykanu, to co się dzieje w murach watykańskich jest tylko zarezerwowane dla tych, którzy są w tych murach. Poza tymi murami tak zwani świeccy, prawda, parafianie, no niestety otrzymują połowę prawdy, nigdy całej prawdy. I posłuchajmy, co tutaj ma do powiedzenia w tym nagraniu, no, ksiądz.
Sam będąc w seminarium spędzałem każdego ranka w trakcie jutrzni, czyli modlitwy porannej, piętnaście minut na medytacji połączonej z mantrą. Powtarzałem w głowie zdanie: Jezu Chryste, Synu Dawida, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. Przez cały czas tej cichej
Momencik. Czyli w seminarium tą modlitwę odmawiali: Jezu Chryste, Synu Dawida, zmiłuj się nade mną grzesznikiem. A czy tutaj w ten sposób jest przetłumaczone? Tak samo? Nie. Tutaj jest przetłumaczone: Panie Jezu Chryste, zmiłuj się nade mną. Nie ma synu Dawida i nie ma to, że ktoś jest grzesznikiem. Obkrojona. Widzicie, to co zawsze wychodzi wszystko do wiadomości takiej publicznej, to co wychodzi po prostu dla tak zwanych wiernych świeckich, którzy tam powiedzmy gdzieś tam mogą zaopatrzyć się w podręczniki w księgarniach Kościoła rzymskokatolickiego. Jak zwykle prawda w tych podręcznikach zawsze jest obkrojona. To tyle w tym krótkim nagraniu. Dziękuję za Waszą uwagę.